Dzień dobry. Zobaczcie, że bywa tak, że jesteśmy bardzo przywiązani do naszych ludzkich relacji, które mamy z przyrodzenia, ale też te, które tworzymy po prostu w ciągu naszego życia. I bywa też tak, że potrafimy, a w Kościele jest to bardzo ewidentne i częste, potrafić kogoś ocenić na przykład po tym, jakie ma relacje ze swoimi bliskimi. Oczywiście, że więzy krwi nas kształtują i mają bardzo dużo o nas do powiedzenia, ale mam wrażenie, że czasami jest w nas takiego, sporo takiego myślenia, w którym właśnie patrząc na nasze relacje z najbliższymi, sąsiadami, z przyjaciółmi, potrafimy powiedzieć o człowieku bardzo dużo i często są to nieprawdziwe do końca rzeczy. W różnych etapach historii ludzkości przechodziliśmy różne też etapy jakby właśnie identyfikacji człowieka z jego rodziną. Pamiętam, jak wstępowałem w dziewięćdziesiątym siódmym roku do jezuitów, to jednym z pierwszych pytań jednego z egzaminatorów, jest ich zawsze czterech, zanim kandydat zostanie dopuszczony do rozmowy z prowincjałem, tej ostatecznej, zadał mi pytanie, pierwsze pytanie, które mi zadał, to brzmiało tak, czy moi rodzice, znaczy moi, mają ślub kościelny. Zawsze się z tego śmieję, bo ja te egzaminy przechodziłem w czerwcu dziewięćdziesiątego siódmego roku, a wtedy odpowiedziałem tak, mają. Od, od pół roku, bo moi rodzice wzięli ślub kościelny drugiego listopada dziewięćdziesiątego szóstego roku. No i wtedy jeszcze na to bardzo zwracano uwagę, żeby dziecko, znaczy dziecko, żeby człowiek, który wstępuje do, do zakonu, był z tak zwanej katolickiej rodziny. Bardzo dużo to miało o mnie powiedzieć. Zawsze się z tego śmieję, bo niewiele to powiedziało. Śmieję się też z takich sytuacji, kiedy ktoś mnie nie zna tak prywatnie, to używa takiego skrótu myślowego, że skoro jestem księdzem, że skoro jestem w zakonie, to na pewno moja rodzina jest bardzo pobożna. Nic z tych rzeczy. I nie mówię tego, żeby ich oceniać, tylko po prostu nie są tacy. I wcale tak nie jest, że nie wiem, jak to się mówi, wyssałem wiarę z mlekiem matki. Zobaczcie, że z jednej strony trzeba nam patrzeć na nasze rodziny, czy rodziny innych ludzi i bardzo dużo się z tego dowiemy, no bo one nas kształtują, no bo one pokazują, jacy jesteśmy dzisiaj i dlaczego tacy jesteśmy. To jest bardzo ważna informacja. Ale z drugiej strony zobaczcie, że te relacje z najbliższymi, i już teraz nie myślę tylko o rodzicach, ale szerzej, o rodzeństwie, o kuzynostwie, o różnych relacjach też, które tworzymy sobie w ciągu dnia, bardzo nas zniewalają. Bardzo często jesteśmy później jako ludzie, zobaczcie, zdeterminowani tym, czy bardzo uważamy na to, żeby podejmować różne decyzje tylko dlatego, że właśnie co powie najbliższa rodzina. I tak sobie myślę, że to, co robi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, no trochę dystansując się do, do więzów krwi, bo z jednej strony ktoś właśnie wychwala jego mamę, no bo patrząc na niego można się domyślić, że jest wspaniałą kobietą, a Jezus jakby w odpowiedzi pokazuje, że on rozumie więzy krwi trochę szerzej niż tylko to, co, co właśnie jest przyrodzeniem, co jest jakby naturalne, co wynika z tego, kto mnie urodził, w jakiej rodzinie się wychowałem, w jakim środowisku żyłem. Zobaczcie, to też jest takie coś, co mnie śmieszy w Kościele, szczególnie wśród księży, że my jesteśmy taką grupą, która bardzo często mówi o tym, że trzeba opuścić najbliższych, trzeba się wszystkiego wyzbyć, trzeba być wolnym. A księża, przynajmniej z ludzi, których znam, a pracuję przecież też w szkole, nie w jednej pracowałem i, i, i z ludźmi się spotykam, księża to są osoby, które najczęściej w życiu dorosłym używają, przynajmniej w tych środowiskach, które znam, które używają słowa mamusia. Bardzo są związani bardzo często, bardzo często, nie zawsze, ze swoimi matkami. Bardzo dużo o nich mówią, do nich się odnoszą i je czczą. Trochę dziwne jest to, że mniej mówią o ojcach i jakoś już nie ma takiego sentymentu jak do mamy. I to jest jakaś, jakieś rozdwojenie, że z jednej strony mówimy o opuszczeniu, o tym, że to jest, że wszystko trzeba zostawić, a z drugiej strony zostawiamy sobie takie furteczki pod tytułem najbliżsi, najbliższe środowisko i tam sobie wijemy różnego rodzaju emocjonalno-psychiczne gniazdka. Jezus nie wyklucza dzisiaj więzów krwi. Jezus nie mówi, że więzy krwi są nieistotne, że trzeba je zostawić, chociaż w innych miejscach mówi, że trzeba zostawić również matkę, ojca, braci i siostry. Ale chodzi o to, że Jezus pokazuje nam w tej odpowiedzi, i tak sobie myślę, że też w innych miejscach, na przykład pamiętacie, pamiętacie tę scenę, kiedy przychodzą do Niego jego matka i kuzynostwo, bracia i siostry, chcą go zobaczyć i on wtedy mówi, a któż jest moją matką i moimi braćmi? Że te fragmenty i ten dzisiejszy pokazują nam coś innego, pokazują nam, że mamy się uczyć takiego zdrowego, dobrego dystansu do tego, co przyrodzone. I tu już naprawdę nie chodzi tylko o relacje z najbliższym, z najbliższą rodziną, ale w ogóle do wszystkiego, co jest w naszym życiu. Że w tej relacji Pana, do Pana Boga uczymy się nie tyle tego, że to wszystko zrywamy, to jest nieistotne, przekreślamy to, ale ta relacja do Boga nas uczy tego, żebyśmy mieli dobry, zdrowy dystans do tego wszystkiego. Żebyśmy się do tego zbytnio nie przywiązywali, jak do innych spraw i rzeczy i osób, bo y, najważniejsza jest więź z Nim. I znowu, nie chodzi o sekciarskie rozumienie tego, że teraz tylko więź z Panem Bogiem się liczy, ale o to, że właśnie dzięki relacji do Pana Boga możemy się uczyć relacji do innych ludzi, przedmiotów i rzeczy, przedmiotów i rzeczy, y, osób. Y, Właśnie dzięki temu, że relacja z Bogiem uczy nas zdrowego dystansu, czyli nie budowania swojego życia, swojej wartości na drugim człowieku, nawet jeśli on jest najbliższy. Mam wiedzieć, skąd jestem, skąd pochodzę, dlaczego taki jestem, co mnie ukształtowało, ale nie chcę na tym budować całej swojej wartości, bo yy, chodzi o coś większego w życiu. I to większe jest właśnie w tym ostatnim zdaniu, że chodzi o słuchanie Słowa Bożego i wypełnianie je. Tu nie chodzi o to, że słucham, nie wiem, na Spotify'u albo na YouTubie, albo, albo czytam fragmenty Pisma Świętego, tylko chodzi o to, że czytam i wypełniam, to znaczy próbuję tym żyć, próbuję na tym budować swoje życie. Właśnie choćby to, co dzisiaj mówię, swoje relacje z najbliższymi, czyli uczyć się zdrowego, dobrego dystansu, nie przekreślającego tych relacji, nie wykreślającego go ze swojego życiorysu, ale zdrowego, dobrego dystansu, który mi mówi, że mam swoje życie jedno, które mam wypełnić dobrem, mam je wypełnić rzeczami, które będą mnie pchały do y, poznawania Pana Boga, do osiągnięcia szczęścia, ale nie po trupach, nie za cenę tego, że będę wykorzystywał innych ludzi właśnie do tego, do tego celu. Ja dzisiaj y, za chwilę y, pojadę do Nysy. Spędzamy tam dzisiaj dzień z moimi rodzinka, rodzinami barankowymi. I myślę, że to jest też zawsze dla mnie takie dobre świadectwo tego, że spotykam ludzi, którzy właśnie próbują słuchać i wypełniać Słowo Boże. Nie w fanatyzmie, nie w jakimś neurotycznym, w neurotycznej potrzebie robienia jakichś pobożnych praktyk, ale właśnie przez to, że szukają dla swoich dzieci zrozumienia takiego głębszego wiary i chcą ich w tym rozumieniu głębszym prowadzić, są dla mnie takim przykładem tego, że można żyć w świecie, można mieć dzieci, można być rodzicem, można pracować, robić rzeczy proste, ale też bardzo takie, nie wiem, skomplikowane biznesowo I zarazem być człowiekiem, który próbuje w tym wszystkim odnaleźć Pana Boga, to znaczy zobaczyć, jak ten Bóg jest obecny w naszym życiu i co ta obecność tak naprawdę w naszym życiu zmienia, czy powinna zmieniać. Więc to będzie też, myślę, fajny i twórczy dzień bycia z nimi i uczenia się znowu z kolejną grupą. Z kolejną grupą, bo to już jest moja szósta, siódma grupa tego, jak można czytać Słowo i jak można je próbować przełożyć później na życie. Więc bardzo trzymajcie za nich kciuki i bardzo Wam dziękuję za wszelkie Wasze dobro, za to, że w moim życiu dzięki Wam też realizuje się to, że czuję, że Bóg mnie wspiera, ale to nie jest jakieś abstrakcyjne wsparcie, tylko że to się realizuje właśnie poprzez dobro, które otrzymuję od Was. Więc bardzo, bardzo Wam za to dziękuję i yy, no i co? Dobrej soboty Wam życzę. Niech ona przyniesie dużo fajnych momentów, w których znowu zobaczymy, że jesteśmy kochani i możemy kochać innych. Do zobaczenia.